Dzień drugi. Powiem, że po wczorajszym jestem taki wypompowany jak cholera. Liczyłem, że to będzie gdzieś koło 10, 9 dnia. Ale po wczorajszym to nie dość, że ja dostałem dość dobrze, to i WSzyna. Teraz kierunek Horodło. Łańcuch mi się rozciągnął silnie, dlatego muszę podskoczyć do kolegi. Od niego wezmę taki zapasowy. Może się nie przyda, daj Boże, żeby się nie przydał. Koła zapasowe do przyczepki już przyszykowane. Ja dopijam kawę. Wsiadam. No i zobaczymy, jak to będzie dalej, bo jakoś tak nie za bardzo to mi idzie. Miejscowość Ubrodowice. No bez porównania. Wczorajszy dzień, a dzisiejszy to się o niebo lepiej jedzie, a się nawet chce jechać. Opony narychtowane, wszystko sprawne, olej sprawdzony, wszystko jest. Kierunek Horodło. Kolega już bez pokrowca. Chyba zadowolony nawet. Zadowolony. Liski, a tutaj pszenica i taka ciekawostka. Każdy wie, że WSK ma dobre światła, także wystarczy, żebym tutaj dał długie i od razu dojrzeje. <laughs> Motor, czołg. Miejscowość Dubienka. Oczekuję na kumpla. Nie widziałem się już z nim ponad 20 lat, także podprowadzi mnie też swoim sprzętem. Nie wiem, czym przyjedzie. Ach, wspomnienia troszeczkę wracają. Za tym czołgiem w czasach liceum niejedną butelkę kocholu się wypiło. Wtedy na topie był Platon, pamiętam. Bodajże 6,50 z butelką. Albo bez butelki. Ach, także co? Dzisiaj zaczynam jazdę już przy pomocy mapy. Dalej. Kierunek na dziś Dorohusk, Wola, Włodawa i będę chciał wyjechać z Lubelszczyzny. Zobaczymy. Maksymalnie myślę, że do godziny 18 i spanie, bo po wczorajszym troszeczkę wypompowany jestem. Drogę! Kumpel mnie odprowadza!
O, tak jak dziś to już się chce jechać. Kumpel mi odprowadził jakieś 20 kilometrów. A ja co? Wsiadłem i faja dalej. Także dziś już przejechałem jakieś 120 kilometrów. Jestem, już mówię gdzie. Jestem za Włodawą. Stawki minąłem. Dołchobrody. Dołchobrody, także teraz na kierunek na Sławatycze, Kodeń i Terespol. Godzina 12:30, także myślę, że nawet dobry czas. Po drodze fajnych ludzi się też spotkało, bo chciałem zapytać, jak droga, którędy pojechać. Potłumaczyli, potłumaczyli. Fajna gadka. O, super. Koniec jazdy. 118 na 50. Parę kilometrów przed miejscowością Kodeń. Pogoda niestety się popsuła. Czasami coś mży delikatnie, także kamizelkę trzeba było podpiąć do powerbanka. Ogrzać się. No nie ma co czasu marnować. Naduszam dalej. Kierunek Terespol. Trochę równo, Bieszczady to to nie są. No i znów zaczęło padać. Myślałem, że mi dziś już odpuści. Także co? Trzeba ciżmy ubrać i jechać dalej. Nie wiem. W każdym bądź razie trzeba trochę dychnąć. Terespol przeleciałem jak strzała, także teraz gonę na Janów Podlaski i dalej w górę. Już się mapa będzie kończyć, także trzeba będzie następne województwo zacząć. Chwila przerwy, uzupełnić płyny, ponieważ są bardzo ważne. I go! Miejscowość Gnojno. Tutaj miała być przeprawa promowa, ale niestety już jej nie ma. Ale ustaliłem, iż w miejscowości Serpelice tu mogę się przeprawić na drugą stronę rzeczki i także Mielnik. O, pole biwakowe.
Jednak to nie Serpelice, a Zabuże. Ale dobrze jest, kierunek Mielnik. Szczęście sprzyja lepszym, powiedział kolega do kolegi, wyciągając ciepłe 5 zł z kieszeni. Przeprawa jest, ale okazuje się, że dziś jest nieczynna. Także miałem zwiedzić kopalnię kredy, ale ni czorta. Kierunek Siemiatycze i dookoła. Mielnik niestety będę musiał odpuścić. Także panie Wojtku, no czas miałem wygospodarowany, ale no nie jest mi dane. Nie jest mi dane. Sytuacja wygląda następująco. Niestety prom na Mielnik nieczynny, także musiałem nadłożyć sporo drogi. 1,5 godziny wdupiłem. Ta droga tu to jest masakra. Wyboje, dwójka, więcej nie pojedzie niż 30. Także teraz przeskoczyłem już na Podlasie. Siemiatycze minąłem. Jestem już gdzieś już tu praktycznie. Odpuszczam Mielnik. Niestety, Wojtek, nie dam rady. Nie dam rady, bo jakbym się cofnął, to bym był do tyłu, do tyłu i to bardzo. Także kierunek Kleszczele. I tu gdzieś będę szukał noclegu. Stacja benzynowa. Coś zatankować. Dzisiaj już zatankowałem 3 litry, wczoraj 6. A jak na razie jest git. O wiele lepiej się dzisiaj jedzie, także ile już? Ponad 200 klocków zrobione, jeszcze troszeczkę tych kilometrów wpadnie. Gonę dalej. Droga prosta i prosta. Co tu się narobiło? Poszkodowanego nie ma, także nie udzieliłem pierwszej pomocy. Jadę dalej. Dubicze Cerkiewne. Znalazłem pole namiotowe. Koszt 30 zł wraz z wjazdem tym oto sprzętem. Także rozbijam namiot i coś trzeba będzie zdziąślić.
Włeszczynka stoi zaparkowana. Buty się suszą. Pianka też jest. Spanie narychtowane. O, dobra, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, no tak, ruszyłem z Kułakowic na Horodło, Dubienka. Następnie już przy pomocy mapy cały czas elegancko mi szło Terespol. No tutaj była Galareta i Dubicze Cerkiewne. Także ładny, ładny kawałek dzisiaj przyjechałem. Na jutro, plan jest taki, aby stąd pojechać, dostać się tu. Którędy to nie wiem. Tu jest bardzo dużo dróg takich bocznych, także nie będę jechał głównymi, tylko bardziej bocznymi drogami. No dziś tylko dwa razy pomyliłem drogę. Dwa ciągniki wyprzedziłem. No i summa summarum tyle. Także dzień nawet udany. Trzeba było coś zjeść. Także dziś mam do jedzenia tak, albo gulasz węgierski, albo mięso z ryżem i warzywami, lub potrawka z kurczaka po meksykańsku. Po meksykańsku na wieczór to raczej nie wypada jeść. Może się to źle skończyć. Chociaż nie powinno się na kolację takich rzeczy jeść, ale coś by zdziąślił. Tak gulasz, kurde, a co? Może ktoś nie wie, jest to indywidualna racja żywnościowa. Akurat nie na 24 godziny, a na jeden posiłek. A co tu się znajduje? To tak, mielonka wieprzowa. Tutaj mamy, proszę ja was, pokazuję. Chusteczka jest. Druga chusteczka. Worek na śmieci. Takie coś odświeżające. Sól, pieprz, oczywiście kofik, guma do żucia i cukierek, który się nazywa Dzik. Żartuję, to Diki. <laughs> Mamy także miód. Dalej lecimy. Słomka, łyżeczka.
No. Batonik bardzo dobry. Pancer wafle. Ktoś jeśli ma nie za dobre zęby, nie polecam. I nasz posiłek. Do tego jest też taki ogrzewacz. Wystarczy tylko wody wlać i będzie gorąco. A jeszcze mamy, proszę ja was, koncentrat napoju herbacianego instant. No. Trzeba podjeść coś i spać. Blugocze. Będzie można dzioślić. Hu, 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 ale to pięknie pachnie. Gorące, trzeba troszeczkę poczekać. Stolika brak, ale wożę z sobą takie krzesełko malutkie, aby sobie siąść w razie w jak nie ma gdzie. A do kolacji też się przydaje. Wyborne. Wyborne. <laughs> Kolacja zjedzona. Tutaj marka konserwa z logiem Retrobies, elegancko. Także co, ja kończę dzień drugi. Na jutro plan jest prosty, czyli kawa plus sporty, będzie to. Dobranoc. Spok.